Vlad and Niki.
Vlad! To mój nowy samochód. Och, tobie zawsze się coś nie podoba.
Hmm. O! Mamo, super! Spójrz na to! Wow! Wow, jestem Spidermanem!
Juhu!
O tak! O, jestem Hulkiem!
Oh no!
Jestem Kapitanem Ameryka! Huh? Uratuję świat! Misja zakończona! O!
O, cześć, superbohaterze!
Zobacz, jak ulepszyłem twój samochód.
O, co zrobiłeś z moim samochodem?
Wygląda świetnie, prawda?
Co to jest? To jest... Co? Jestem Spidermanem? Co to jest?
Wygląda dobrze.
O!
No!
Biegnij szybciej!
Vlad!
Haha!
Uff!
La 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 la.
Aha! Chodź!
A!
Masz naklejki dla dziewczyn?
A, sprawdzę.
Uff! O, dziękuję, Vlad! Woohoo! Tak! Wygląda dobrze.
O!
Co? Hej, to mój samochód! Co oni zrobili z moim samochodem?
Wow! Tak! Wow, jestem Batmanem! Chodź, siadaj!
Nie, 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 nie. Wyjdź.
Okay.
Jesteś gotowy na małą przejażdżkę?
O tak! Ach, mamusiu, mamusiu.
Tak, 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 ten.
Mmm, chcę jeść! Mmm, aha.
Poszukajmy lodów.
Tak! Ach, nie ma lodu.
Hmm.
Mama przyjechała!
Zróbmy lody.
Tak! Wow, spójrz na te lody! Tak wiele! Super! Niki, wchodź!
Okay.
Wow, gdzie są lody?
Tam!
O?
Mama ma super pracę!
Super pracę.
Znajdźmy więcej lodów!
Tak!
Niki, pełno lodów! Wow! Zobaczmy, co jest tam!
Wow!
Zróbmy koktajle mleczne!
Tak!
Jaki chcesz smak?
Bananowo-truskawkowy.
La, la, la. O, hej, chłopaki! Hej, chłopaki! Hej! O, co wy tutaj robicie?
Mamo, chcieliśmy się nauczyć robić lody.
Tak.
Nauczę was, jak zrobić najlepsze lody. Mua! Wychodźcie, chłopcy, wychodźcie. Ha, ha, ha. Jakie byście chcieli lody?
Ja chcę tego.
Żaden problem. Upsi. Wow! Dla ciebie.
Dziękuję, mamo.
Proszę bardzo.
Ja chcę pączka.
Mmm, świetny wybór. Zróbmy pączki. Ach,
Mm, a.
gotowe. To dla ciebie.
Dziękuję, mamo. Mm.
Mamo, to są najlepsze pączki.
Chcecie soku?
Tak!
Tak!
Jasza! Uf! To dla was. Dobry jest?
Tak.
Dziękujemy, mamo.
Proszę bardzo, kochani. O, dziękuję. Och, podoba mi się. O, jestem spóźniona.
Miłego dnia, mamusiu.
Miłego dnia, mamusiu.
Oh no!
O, moja koszulka! O!
Okay.
Co się stało?
Słodycze na sprzedaż, słodycze na sprzedaż.
Cześć!
Cześć.
Chcę słodyczy.
Słodycze? Okej.
Pycha! Chcę fantę.
Okej.
Chcę koszulkę.
Wyprzedane.
Hmm.
O.
Huh? Tak! Dziękuję, Niki.
Papa.
Uuu.
Mamo, mamo, pomożesz mi?
Co? Okej. Podoba ci się?
Tak! Wow, super!
O tak!
Ha? Mhm.
Niki, otwórzmy interes z koszulkami. Tak! Jedź, Niki, jedź! Stop!
Okay.
Okej! Pa, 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 pa!
Pa. Sprzedaż, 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 wyprzedaż. Mhm.
Juhu!
Piąteczka!
Juhu! Co? Deszcz?
Mamo, zamknij dach!
Zepsuł się! Mam pomysł! Tak, to gigantyczna koszulka. Podoba mi się.
Oh, no! Run!
Jedź, mamo, jedź! Mamo, wychodź!
Okay.
Nic mi nie jest. Mój samochód.
Tak, widziałaś go?
Och!
Ha?
Ha? O, co się stało? O, co to jest? O! Mój samochód! O nie!
Pomalujmy samochody. Zaczynajmy! Wygląda dobrze. Następny. Pomalujmy trzeci. Podoba mi się ten samochód.
La, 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 la. Wow! Vlad, zobacz, co mam.
Wow! Malujmy.
Wow!
Moja kolej.
Wow! Super!
Okay.
Ping, ping, la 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 la. Co to jest? Wow! Co to jest?
Malujemy samochody.
Mam lepszy pomysł. Chodźcie.
Juhu!
A,
Mamo, obudź się.
okej. Och!
Juhu! Super! Włącz się.
Lody!
Haja!
Och!
Gotowe.
Super! O, wow!
Co? To dla mnie!
Tak, wygląda dobrze. Lubię pizzę. Oh yeah!
No.
Szybko!
Okay. No!
Dalej, mamo!
Nie dam rady! Jest ciężka!
No!
Udawajmy mamę.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
La, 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 la.
La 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 la.
O!
Ha?
To moja łazienka.
To moja łazienka.
Mm.
Mmm.
Naśladujesz mnie?
Naśladujesz mnie?
To mój pączek.
To mój pączek.
Och, kawa dla mnie.
O, kawa dla mnie.
O!
Mm.
Och, tak wiele pracy.
O, tak wiele pracy.
O, ty nie masz pracy. Grasz w gry.
Ty grasz w gry.
Nie, ja pracuję.
Nie, ja pracuję.
O!
O!
Naśladujesz mnie?
Naśladujesz mnie?
Hmm, spróbuj nadążyć. A! Uff, nie naśladuj mnie. Am? Co? Ja jestem mamą.
Ja jestem mamą.
Ja jestem mamą.
Ja jestem mamą.
To moje dziecko.
To moje dziecko.
Ja.
Me.
Y.
Me.
Niebo moje.
A.
A co tutaj robisz?
Co tutaj robisz?
To mój koktajl.
To mój koktajl.
Och, nie!
O nie!
Ach!
Ha?
Przestań mnie naśladować!
Przestań mnie naśladować!
Daj mi twój telefon.
Daj mi twój telefon.
O!
O! B. E.
Och, wreszcie wyjeżdżam. Ach!
Ha?
To mój samochód.
To mój samochód.
O! Biegnij! A! Ciężki dzień.
Ciężki dzień.
A psik!
A psik.
Ach!
Ha?
Co? Naśladujesz nas? Miał?
Miau.
Miał?
Miau.
Miał? <laughs>
Miau.
Och,